W Niemczech odbywają w Barcelonie. Australia jest bardzo daleko. Czy na pewno chcesz się tam udać? Świetny wybór.
Wygląda bardzo ładnie.
Dobrze. Wszyscy na pokład.
Wszyscy na pokład! Wszyscy na pokład!
Jesteśmy gotowi?
Gotowi!
W takim razie uruchamiam silniki i ruszamy!
Australia!
Odwiedźmy rodzinę kangurów.
Pan Świnka, co za niespodzianka. Kylie, zobacz, kto przyszedł.
Witaj, Peppo. Witaj, George.
Witaj, Kylie!
Przechodziliśmy obok i pomyśleliśmy, że wpadniemy się przywitać.
Świetnie! Skoro tu jesteście, może pokażemy wam nasze ulubione miejsca.
Tak, tak!
Możemy pojechać minivanem na plażę i odwiedzić wielką rafę koralową.
Możemy też polecieć samolotem do Outbacku i urządzić sobie piknik.
W Australii jest tyle rzeczy do zobaczenia. Co wolicie?
Dobrze, w takim razie lecimy samolotem do Outbacku na piknik. Wszyscy na pokład! Czy wszyscy są gotowi?
Tak!
W takim razie lecimy!
Czas na lot samolotem. Możesz unosić się do góry, opadać w dół lub lecieć szybciej.
Uwielbiam Outback! Y, co to jest Outback?
Jest tam! Właśnie nad nim przelatujemy.
O, wygląda jak pustynia.
To prawda, trochę przypomina pustynię, ale Outback to także specjalne i magiczne miejsce.
Flying in an aeroplane on a sunny day, going to a picnic a long, long way away.
Going to the Outback on a sunny day. Flying to the Outback a long, long way away.
Dobrze. Zacznę przygotowywać grilla na obiad. Może pobawicie się przez chwilę? Możemy poćwiczyć rzucanie bumerangiem.
Możemy też zagrać w krykieta.
Pamiętajcie, aby wypatrywać misiów koala.
Co chcecie robić? To mój bumerang. Wraca do mnie, gdy go rzucę. Spróbuj.
Przytrzymaj bumerang przez chwilę, a następnie go rzuć. Im dłużej go przytrzymasz, tym dalej poleci.
Zagrajmy w krykieta!
Wspaniale, zagrajmy w krykieta. Proszę, weź kij, a ja rzucę piłkę.
Powodzenia!
Unieś kij, a następnie zamachnij się nim, aby uderzyć w piłkę.
Piłka wylądowała na drzewie.
Czy widzisz piłkę, Peppo?
Pluszowy miś ją trzyma.
To nie jest pluszowy miś, to miś koala.
Hurra! Znaleźliśmy go.
Squeak!
Kochani, czas na obiad. Kto chce kolbę kukurydzy?
Mmm, co za wspaniały piknik.
Kiedy urządzamy sobie pikniki, zawsze przychodzi do nas pani kaczka.
Ha! To niemożliwe, aby pani kaczka pojawiła się pośrodku pustyni.
<laughs> Na nasze pikniki zawsze przychodzi pani Dziobak.
Kukurydza dla wszystkich!
Było pyszne!
Pani Dziobak też tak myśli.
Dobrze, czas wracać do domu. Wsiadamy do samolotu.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
To była wspaniała wycieczka.
Uwielbiam Outback! E, Co to właściwie jest?
Dobrze, wszyscy do minivana! Pojedziemy na plażę zobaczyć coś niesamowitego.
Plaża jest tam. Jedź minivanem, aby poruszać się do przodu. Jedź dalej.
Myślałam, że jedziemy zobaczyć coś niesamowitego. Nic tu nie ma.
To dlatego, że to coś jest pod wodą. Na dnie mieszkają niesamowite stworzenia, a moim zadaniem jest o nie dbać. Gdy będziecie gotowi, wskoczcie do łodzi podwodnej. Zobaczymy ocean. Wskakujcie! Płyniemy w dół! Wow!
Wow! Wszystkie kolory tęczy!
To jest wielka rafa koralowa. Jest zbudowana z koralowców i rozciąga się na wiele kilometrów. Moim zadaniem jest ją chronić.
Czy możemy zabrać do domu kawałek koralowca?
Niestety nie, Peppo. Możemy je oglądać, ale nie możemy ich dotykać.
Łódź podwodna może poruszać się w dowolnym kierunku. Może spróbujesz ją poprowadzić. Jeśli znajdziesz coś interesującego, możesz podnieść to za pomocą szczypiec.
Patrzcie! Skrzynia ze skarbami!
Pełna złotych monet!
Zobaczmy, czy uda się ją podnieść przy pomocy szczypiec.
Ale mówiłaś, że nie możemy niczego dotykać.
Chodziło nam o to, że nie można dotykać niczego, co tu żyje, ale złote monety nie żyją w oceanie.
Możemy użyć ich, aby zapłacić za dalsze badania nad oceanem.
Mamy skarb!
Hurra!
Zanieśmy ją do minivana.
Wow! Nurkowanie w łodzi podwodnej było super!
Tak wiele nauczyliśmy się o ochronie rafy koralowej.
Cieszę się, że dobrze się bawiliście.
Ojej, która to godzina? Obawiam się, że musimy już zakończyć naszą wycieczkę.
O, tak szybko!
Niestety tak. Jest tak dużo do zobaczenia, ale bardzo dziękujemy za wszystko.
Świetnie się bawiłam!
Odwiedźcie nas znowu!
Mamusiu, czy możemy wyhodować wielką rafę koralową w naszym ogrodzie?
Ho, ho, raczej nie, Peppo. Nie mamy łodzi podwodnej.
Dobra robota! Nauczyliście się wiele o Australii i znaleźliście skarb. Było wspaniale!
Witajcie wszyscy! Peppa!
Peppo!
Jak udała się wycieczka, Peppo? Było niesamowicie! To była prawdziwa podróż dookoła świata!
Bardzo chciałabym o tym posłuchać. Dzieci, czy chcecie posłuchać o wycieczce Peppy dookoła świata?
Tak!
Wspaniale! Peppo, możesz zaczynać.
Byłam w wielu niesamowitych miejscach. Czy byłaś w Ameryce? Tak! Byłam w Nowym Jorku. O! Byliśmy na szczycie drapacza chmur.
Był bardzo wysoki.
A byliście w Australii?
Tak, Mandy. Pływaliśmy łodzią podwodną. Widzieliśmy dużo ryb, ale nie mogliśmy ich dotykać.
Super! A byliście w Hiszpanii?
Tak, byliśmy w Barcelonie. Graliśmy w piłkę nożną na plaży.
Musisz nauczyć nas wszystkich grać w piłkę nożną. A byłaś w Niemczech?
Bardzo podobało mi się w Niemczech. Padał śnieg i piliśmy gorącą czekoladę na targu świątecznym.
Mmm, brzmi pysznie.
Było pysznie, ale pizza we Włoszech była jeszcze lepsza.
Byłaś też we Włoszech?
Tak! Wujek Koza nauczył nas, jak się robi pizzę.
A byłaś we Francji, Peppo?
Tak, Suzy. Byliśmy w Paryżu. Było tam dużo kolorowych obrazów. Jedliśmy też przepyszne lody.
Wow! Co jeszcze robiliście?
Byliśmy też w Londynie i poznaliśmy królową.
Królową? Ojej!
Opowiedziała nam o moście Tower Bridge.
Co to jest most Tower Bridge?
To taki duży most z wieżami.
Mam nadzieję, że nie skakaliście w kałużach obok królowej.
O tak! Królowa uwielbia skakać w kałużach. Chyba nawet bardziej ode mnie. <laughs>